Rekolekcje w Mogilnie. Skupienie, przeżywanie, a przede wszystkim kontakt z Panem Bogiem. Przez to miejsce, które przechodzi przez każdego pielgrzyma, który tutaj dociera, przez każdego, kto dotknie tego miejsca. Mogilno od ponad dziewięciu wieków gości pielgrzymów, a przede wszystkim oddaje to wszystko, co najważniejsze, kiedy myślimy, kiedy oddajemy się Panu Bogu. Możemy być w klasztorze, uczestniczyć w Eucharystii, w konferencjach, warsztatach formacyjnych, ale również możemy wybrać się dookoła, do Strzelna, Pakości, na Kalwarię, do Katedry Gnieźnieńskiej, na Pola Lednickie. To przecież tam jest nasz początek. Dotykając, peregrynując, a przede wszystkim oddając się siebie, swoje serce, swój rozum, całe swoje jestestwo Panu Bogu.